Widzieliśmy tutaj na materiale pokazowym, co się dzieje z ciałem w chwili eksplozji. Użyliśmy tutaj wieprzowiny, czy użyliśmy tutaj kurczaka, żeby pokazać, przybliżyć jakby warunki zbliżone do ludzkiego ciała. Widzimy, kurczak jakby rozleciał się na części. Była rękawica, która imitowała ludzką dłoń. Przy eksplozji petardy ta dłoń po prostu, no palce, czy imitacja palców, no jakby odleciały, zostały amputowane przez eksplodujący materiał. Pamiętajmy, to jest apel i do młodzieży, i do osób pełnoletnich. Nie odpalamy środków pirotechnicznych w pomieszczeniach zamkniętych. Bawimy się z takimi materiałami na zewnątrz, w zależności jaki to jest środek pirotechniczny, czy to jest raca, czy to jest petarda hukowa. Pamiętajmy zawsze o bezpiecznej odległości. Odpalamy taki środek pirotechniczny, taką petardę czy racę i oddalamy się na bezpieczną odległość. Jeżeli coś nie zadziała, petarda nie, od, nie zadziała, nie eksploduje, czy, czy raca nie poleci w powietrze, nie podchodzimy do niej drugi raz, ponieważ już to będzie dla nas może to być niebezpieczne.